Witam wszystkich na moim kanale. Białe pocztowe, białe pocztowe, tak jak w tytule, ale zaraz do nich przejdziemy. Chwilę o hodowli, chwilę o tym, co się dzieje. Zobaczcie, tu coraz ich więcej, już kadra zamknięta, białe siedzą do oddania. Zostańcie jeszcze chwilę do końca, to wam powiem, o co chodzi i co trzeba zrobić, żeby trafiły do was. Mam taki mały pomysł, także oglądajcie, zostańcie do końca. Pokażę wam tu już ten gołębnik, o którym wspominałem. Na jednym z filmów się tworzy, trochę bajzel, ale czekam na cele zamówione, przyjdą, więc o, zobaczcie z daleka, będzie odtworzeniem tego, co jest tutaj. Czekamy, aż przyjdą cele i wysypiemy łupki i będziemy wpuszczać rozpłód. Odsadzimy też samce od samic. Także plany już jakieś są. Tutaj tych gołębi też już trochę mamy, jakby nie patrzył. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 4, 6, 8, 28 gołębi tu siedzi w rozpłodzie. No, białe odejdą. Wiadomo, już jak ktoś mnie śledzi i oglądał wcześniej, to wiecie, że były na mamki. Tutaj w tym takim boksie, powiedzmy dla samic, który jest przewidziany, też siedzą gołąbki. Widzicie, 3 gołębniki zapełnione. Zobaczcie, jak się prezentują, też ich trochę jest. No i moje lotowe. 3-4 tygodnie od lotów. Wczoraj kolejny powrót, na który naprawdę czekałem. Gdzieś on tutaj siedzi, ale gdzie? Chyba go tak na szybko nie zlokalizuję, chociaż no nie, nie zlokalizuję go na szybko, ponieważ nie był w takim złym stanie. A dlaczego na niego czekałem? Był to DV. Powiem wam szczerze, że już no, czekałem bardzo na niego, a tu właśnie wczoraj zawitał. Dał mi taką nadzieję też, że te gołębie po prostu jeszcze walczą, bo na 18 gołębi, które zginęło, nie miałem żadnego telefonu takiego, gdzie gołąb po prostu wszedł do czyjegoś gołębnika. Próbuję go zlokalizować, ale nie mogę tak na szybko. Także ten mi jeszcze dał taką nadzieję, że nie wszystkie poległy, a gdzieś te gołębie jeszcze tutaj się kręcą. Tak jak mówię, ten DV mi naprawdę fajnie, że doleciał, bo wierzcie mi, widziałem na Facebooku różne właśnie filmy, gdzie ludzie pisali, że czekałem na niego, czekałem i się doczekałem, i ja też tak czekałem i też się doczekałem, także fajnie.
No ale nie będę przedłużał. Gdzieś tutaj leży, siedzi, albo poczekajcie chwilę, znajdę go i wrócę. Jest tutaj, zobaczcie. I siedzi bardzo fajnie. Wygląda, nie jest tak źle, no widać troszeczkę zabiedzony, ale ogólnie jak go wziąłem w rękę, to bardzo fajnie wygląda. No ale już nie o tym dzisiaj. Lecimy do białych. To na co od początku w filmie. Tu jeszcze gołębnik też w trakcie budowy, trochę tutaj porozwalane. Możecie zobaczyć, ci co mnie obserwują wiedzą, że szykują się zmiany. Idziemy po białe i już zdradzamy Wam warunki tego, powiedzmy, naszego konkursu, który stwierdziłem, że zrobię dla Was. Także biorę w rękę białe i będę Wam pokazywał je, jak one wyglądają, budowę, co i jak i co trzeba zrobić, żeby te białe trafiły do Was. Także jeszcze chwileczkę. No i mam w ręku samicę. Samica, która wzbudziła takie największe zainteresowanie u Was, u hodowców, którzy zauważyli, że jest to samica bardzo dużej budowy, a wiadomo, że takie samiczki są rozchwytywane. Samica dosyć wiekowa, bo jest ona z 17 roku, ale na bardzo fajnym dziobie, grubym. Widać to na filmie. 100% płodna samica. Ja podrzucałem w tym roku jajka pod te gołębie, już nie w tym roku, bo jak no wcześniej tego nie pokazywałem, ale w 2020 miałem bardzo dużo takich gołębi pocztowych białych i to jest taka para, która u mnie została właśnie z tamtego czasu, ponieważ ona bardzo fajnie wychowywała młode. Bardzo fajnie wychowywała młode. No i trzeci rok u mnie, czwarty rok. W sumie 4 lata już siedzą te gołębie u mnie i tylko karmiły tygrysy. Już pokazuję białego samczyka. Samiec jest z 21 roku bodajże. Tak, samca od tej samicy wymieniałem. Tak, to jest z 21 roku. Samca od niej wymieniałem, bo miałem innego samca, ale kolega wziął tego samca do siebie. Ja tego samca dokupiłem, nie ukrywam, do tej samicy w tym roku i też bardzo fajnie sprawdził się jako mamki, jako na mamki ten gołąbek. Także ta para będzie mi już w tym momencie niepotrzebna, ponieważ tych pocztowych jest na tyle dużo, że po prostu nie będzie, no nie pomieszczę się, nie będę podrzucał, też tygrysy podrzucałem pod nie. Starczy tego.
Gołębie będą chowały się tutaj u mnie same. I teraz już zdradzam Wam pewnie ci, co dotrwali do końca. Ci, co chcą, żeby te białe trafiły do nich. Był bardzo duży odzew, jeśli chodzi właśnie o te białe gołębie. Dużo osób młodych do mnie napisało, młodych hodowców, że chcieliby takie białe gołębie. Bardzo fajnie, jeden pan dla chrześniaka, ale no nie mogliśmy zorganizować transportu. Też bardzo dużo właśnie problemów z tym transportem tych gołębi do kogoś, jak już chciałem oddać. Więc stwierdziłem, że zrobimy sobie taki konkurs. Nie będzie to konkurs dla młodych hodowców typowo, już wyjaśniam dlaczego. Dlatego, że młodzi hodowcy chciałbym, żeby otrzymali gołębia typowo z mojej hodowli, młodego gołębia albo tygrysa, albo gołębia pocztowego, to już będzie do wybrania z mojej hodowli. Zrobimy sobie dwa. Jeden będzie tygrys do rozdania, drugi będzie pocztowy, ale to zrobimy sobie na 7000 subskrypcji. Ten konkurs robimy po prostu tutaj dla Was. Wystarczy zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zostawić łapkę w górę pod tym filmem i napisać liczbę, albo nie liczbę, napisać po prostu imię i godzinę, która będzie w momencie, kiedy będziecie dodawać ten komentarz. Ja później zrobię taką listę sobie, powycinam karteczki i nagramy, wylosujemy osobę, która po prostu zdobędzie tą parę białych i jakoś postaramy się zrobić tak, żeby te białe trafiły do Was. Naprawdę bardzo fajna para gołębi, w 100% gołębie zdrowe, płodne, widać zresztą, para parzysta do oddania, czyli komentujemy z imieniem i z godziną w momencie dodania komentarza, subskrybujemy kanał i zostawiamy łapkę w górę. Mogą się teraz pojawić takie komentarze, że czego się nie robi dla subskrypcji, które też już mi się tutaj pojawiały. Ja też od początku, może nie od początku, na początku pokazywałem tygrysy, później widzieliście moje gołębie pocztowe, potem widzieliście też to, jak pomagałem wrócić gołębiom do domu. Chcę też, żeby ten kanał trochę wyglądał inaczej, bo nie promuję swojej hodowli. Kiedy jest sprzedaż, to jest sprzedaż, kiedy są loty, to są loty. Po prostu nagrywam fajne filmy, bo bardzo fajne komentarze ludzie piszą. Nawet tutaj na jednym kanale widziałem fajny komentarz, gdzie ktoś wspomniał też o mnie.
Kanał Skrzydlata Eskadra, jeśli dobrze pamiętam. Tam było wspomnienie właśnie, że ten kanał i kilka innych właśnie wypowiedzianych, że bardzo fajnie się ogląda, także to było miłe i też właśnie dużo takich miłych komentarzy, dlatego ja też ten kanał prowadzę trochę inaczej niż powiedzmy promocja swojej hodowli, handel swoją hodowlą, bo nie ukrywam, też sprzedaję gołębie tygrysy, ale też chcę Wam pokazywać różnego rodzaju filmy, żebyście mieli co obejrzeć teraz, tym bardziej na te jesienne, a niedługo już zimowe pory. Sam siedzę na YouTubie i oglądam te filmy, jak tylko jest czas, bo fajnie jest oglądać coś, co łączy, czyli naszą pasję. Dlatego to robię i nigdzie nikomu tego nie ukrywam. Wszędzie to mówię, także ode mnie robimy ten konkurs, o którym już mówiłem, nie będę warunków powtarzał. Gołębie do zdobycia ustalimy później, wylosujemy, ustalimy jakoś transport razem. I tyle na dzisiaj. Nie będę już przedłużał. Mam nadzieję, że kolejny materiał Wam się z mojej hodowli podobał. Zmiany takie, jakie będziecie widzieli niedługo, też pokażę. Gołębie wracają na swoje miejsca, a ja się z Wami już żegnam i zapraszam wszystkich, jak już oglądacie, do tego powiedzmy udziału w konkursie. Zobaczcie, samczyk, samczyk wesoły. I tyle. Także pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnych materiałach.